Nazywam się Rafał Szopa. Jestem alkoholikiem, obecnie trzeźwym już parę lat. Zapraszam na mój kanał Rafał Szopa w walce z nałogami. Nie jestem dziennikarzem, ale postaram się, żeby ten kanał był pomocny ludziom, którzy mają problem z nałogami. Na kanale będą wywiady z ludźmi, którzy wyszli z nałogów, reportaże z ośrodków terapii uzależnień, wywiady z terapeutami, reportaże z klubów kickboxingu z całej Polski w ramach autorskiego programu przy współpracy Polskiego Związku Kickboxingu Kickboxing w walce z nałogami.
Co, Rafał, to pamiętasz, ile to już lat nie pijesz?
No 2 czerwiec 2017. No 2017, 5 lat, nie?
No już 5 lat stuknęło.
5 lat. No wtedy mnie Aga, wiesz, Aga z kumplem zawieźli na detoks. No i potem w detoksie, pamiętasz, jak nie było klubu tu w ogóle, to zacząłem trenować u ciebie, nie? No, zacząłem trenować, bo
No pamiętam, jak wszedłeś, mówisz, że jesteś po tym, po detoksie.
no, trochę zwariowałeś, nie?
No trochę tak, nie?
<laughs>
No przecież nie widujemy się tak na co dzień nieraz i to czas ucieka i nawet nie wiedziałem, że taka sytuacja miała miejsce, nie?
No, było ciężko, powiem ci. No ile ja trenowałem cię? Pamiętam, w październiku chyba to było, koniec września, październik, jak mi powiedzieli, że liga.
Z 3 miesiące, 2? A przecież chyba we wakacje jakoś, nie?
Przyszedłem w wakacje, no bo to jak z detoksu wyszedłem w czerwcu, no to przyszedłem trenować, no i jakoś koniec września, początek października, co powiedzieli, że liga jest na Słowacji.
No, mówię, no, przejedźmy się, bo jest liga na Słowacji.
<laughs> To treningowo sobie myślę, a pojadę, nie?
No, treningowo, sparingowo.
Jeszcze kurde, nie zbijałem wagi wtedy, poszedłem w 8,6 i na Polaka wtedy trafiłem, nie?
Tak, w dużym.
Na Słowację, ale na Polaka i kurde, na takiego konia trafiłem, to w pierwszej rundzie dwa razy nie leżałem, nie?
No ale koń był dobry i koń był mocny, mocny i ten, młodszy, nie?
<laughs> W drugiej rundzie pamiętam, coś tam się zacząłem dobrze, dobrze czuć.
I wtedy pamiętam, jak co odeszłem przy linach, co się poślizgnąłem, co mi palec tak tuf, duży wyleciał, no i później już na jednej nodze prawie skakałem, co sędzia przerwał, no to koniec walki.
Pamiętam, jak ten palec wtedy. No pamiętam z tym paluchem jeszcze.
No i pamiętam, jak zeszliśmy z ringu, Aga wtedy moja była i podeszła tak do mnie, wiesz, ja łeb rozwalony, nos cały, kuźwa, kuleje, nie? O, Aga przerażona wtedy, nie? Ja podeszłem wtedy, pamiętam, do niej i pocałowałem ją i mówię, przynajmniej nie piję, nie?
No tak, to tak było, pamiętam.
<laughs> A tu wiesz, łeb rozwalony, tak morda zakrwawiona.
Nie no, ale był to jakiś początek, nie?
No, było śmiesznie, było ciężko, było z jednej strony było ciężko, z drugiej strony było śmiesznie, nie? Ale to taki, powiem ci...
Znaczy, no, nam nie było śmiesznie w narożniku, bo wiadomo, że walczyliśmy jak ten, ile mogliśmy, no ale przeciwnik okazał się zbyt wymagający, był koń jeszcze wyższy i w ogóle.
Nie no, ja mówię, później było. A czy nie, później, tak. No, koń. No, nie, mówię, że dla mnie było, wiesz, no śmiesznie, bo mówię, tak, że było ciężko, ale z drugiej strony dla mnie było śmiesznie, bo jak wchodzę w taki, wiesz, Aga wtedy, kuźwa, prawie zemdlała tam.
I przede wszystkim kondycyjnie był mocny, nie? Ona była taka przestraszona, gruba.
I kurde, wiesz, ja wtedy, że ja mówię, przynajmniej nie piję, wiesz, tu taki rozwalony, ale powiem ci, to było dobre dla mnie, bo to był jakiś taki kubeł zimnej wody dla mnie, nie, że kurde...
No ja pamiętam właśnie to. Tak, że trzeba coś zmienić.
I mnie to zmobilizowało bardziej, nie?
No, że jednak braki się zrobiły przez brak treningu i zaniedbania, nie?
Tak. No. Mnie to zmobilizowało i powiem ci, ja dlatego też, widzisz, trenuję teraz też startuję w tych weteranach, co wiesz, już nieraz słyszałem, że kurde, po co to robisz? Chce ci się, wiesz, no ja już 40, we wrześniu teraz będę miał 44 lata, że po co ty to robisz, kurde, ty, no dla mnie to jest najlepsza terapia, nie? Wiesz, ja przeszedłem dużo terapii, ale dla mnie sport, dla mnie kickboxing i dla mnie starty w zawodach, to dla mnie to jest największa terapia, nie?
Jest to, to jest największą. Bo jest jakaś motywacja i jest jakiś taki widoczny cel, nie?
No i wiesz, ja tu właśnie wprowadziłem tej mojej takiej autorski program, tam właśnie przy współpracy Polskiego Związku Kickboxingu robimy tu też, chcemy to zrobić na całą Polskę, ale ja wprowadziłem tu tutaj w klubie u nas, że prowadzę zajęcia z uzależnionymi, nie? Wiesz, wiadomo, że to nie jest te treningi, wiesz, kickboxing dla uzależnionych, wiadomo, że to nie są takie treningi typowy kickboxing, bo tam, wiesz, cały czas jest rotacja, ale mówię, no i powiem ci, no i zadowoleni, nie?
Ale coś się ruszają i może to być taki początek dla nich, początek startu dla nich, bo prawda jest, że od każdego się człowiek coś nauczy i tak samo ty, no i zacząłeś jeździć na weteranów i też mówisz, a zastartuj, zastartuj i powiem tak, ja ciągle mówię, a ja nieprzygotowany, nie ma czasu, a on mówi, no nie, no chodź, jedziemy i faktycznie,
I powiem ci, wiesz, takie robimy, wiesz, no, wiesz, przychodzą, boksują, kopiemy i no. Zresztą jeździmy razem. Zresztą jeździmy razem nawet. <laughs> Tak, nawet mieliśmy walkę razem we Włoszech.
no tak, gdyby nie to, że ty dopingujesz mnie, a to są zawody, to jedźmy, to pewnie też bym nie wystąpił, bo człowiek się nie czuje przygotowany, nie ma czasu i można powiedzieć, że widzisz, twoje podejście koryguje moje podejście i myślę, a przecież a jeszcze mamy z 5 lat czasu, bo ja trochę starszy jestem, no ale jeszcze piątka mi startów została, więc Do 55 roku mogę trenować.
<laughs> No. No. Ale no, no. Ale ta są tak. <laughs> Niedużo. No, ale no, wracając do tematu, to mówię, no ta Słowacja mi dała naprawdę taki kubeł zimnej, dobrej wody, nie?
No ale fajnie, bo też pojechałeś z ekipą, ekipa też tam walczyła, także no, atmosfera była fajna, a wynik jak w większości, mówię, zawsze jest na końcu, nie?
No. Tak. No. Nie, było. No.
Wynik się najmniej liczy.
<laughs> Znaczy ja już nawet w tej tam pisałem taką pracę na kurs instruktora, to ja tam opisałem, że na samym końcu, że wiesz, że dla mnie medale, wiesz, medale się nie liczą. Ważne, że ja startuję, że żyję, nie? Chociaż, wiesz, <laughs> apetyt rośnie, nie? I te medale, ja jednak, wiesz, <laughs> jednak ten medal, kurde, no.
Zawsze jest to wisienka na torcie i zawsze wiadomo, że medal też dopinguje, bo po to się ciężko pracuje, żeby się już tak sprawdzić, żeby szło do przodu, nie?
Jednak tak, no, ale mówię, no ja... No, ale mówię, jednak dla mnie, wiesz, jednak dla mnie ten kickboxing to jest, kurde,
No jest to najlepsza terapia, bo to jest ciągle
najlepsza terapia. Dla mnie to jest, wiesz, ja mam motywację, wiesz, starty, treningi, motywację, wiesz, nieraz było, nieraz było tak, że wiesz, ja o 6 rano się umawiałem z Piotrkiem, wypchałem na treningi, to wiesz, Aga, kurde, Aga to mnie butem z łóżka, wiesz, nie, wstał, ja mówię, kurde, nie chce mi się, 6 rano, ja już, wiesz, przed 5 wstawałem, mówię, a może odpuszczę dzisiaj, nie, Aga, nie, mówi, spadaj na trening, nie ma, kurde.
pobiegać, poruszać się. Pamiętam. No, ale właśnie był plan. No ale był plan jakiś, nie?
No, był plan i wiesz, nie, no.
I to mówię, motywuje i to uporządkuje życie, generalnie zajmuje głowę.
No, także mówię, no to jest,
Bo to zajmuje głowę, tak samo jak i młodzieży sport nawet nie wyczynowy, ale taki nawet rekreacyjny, nawet kickboxing, ale rekreacyjny. Zajmuje im głowę, zajmuje im czas.
no,
I ja już też miałem takie sytuacje, że przez tyle lat, co prowadzę klub, że młodzież mówi, że dzięki temu, że zacząłem trenować, to nie poszedłem na ławkę, nie poszedłem z kolegami, czuję się teraz lepszy, lepiej mi się żyje, a mówi, a ci moi koledzy gdzieś tam odpadli na ławce, zaczęło się ćpanie, zaczęło się chlanie i mówi, dzięki sportowi jestem w tym miejscu, gdzie jestem, mimo że nie byli nigdy zawodnikami, nie?
tak. A wie, tak, tak, tak. O, wiesz, nawet dawniej
Nawet nie startowali, ani nawet tam nie mieli takiej ambicji, ale zajęło im to głowę i na pewno sport odciąga od takich rzeczy, jak ławka, koledzy w cudzysłowie, czyli źli koledzy, złe towarzystwo, alkohol, tak, jaranie, ćpanie.
źli koledzy, tak, picie, ćpanie, no,
A potem im więcej trenowali, tym bardziej się od tego odbijali i wiedzieli, jakie to jest szambo, nie? Że to się pakuje w gówno potem tak naprawdę i z którego potem się nie jest wyciągnąć w stanie. Mało tego, chwali później, mówię, sami siebie i swoją wytrwałość, że nie zostali tam z nimi, bo widzieli, co po 3-5 latach dzieje się z ławkowymi kolegami osiedlowymi, z blokersami, jak to wygląda potem.
tak, dzieje się z nimi, dokładnie, tak. No i
Jeden siedzi, drugi zaćpany, trzeci kaleka, bo tak, bo zrobili go kaleka, czwarty siedzi, bo albo miał rozróbę, albo coś ukradł, no bo jak był na tym, jak był wiadomo, na smakach, no to trzeba było coś ukraść, żeby kupić.
ktoś nie żyje, albo ktoś nie żyje, no, tak. No powiem ci, jak ja, no, To przecież jak ja chlałem, to przecież też robię problemy z prawem, ze wszystkim, że ja jazdy robiłem, człowieku na dołku to już kurwa teraz żartobliwie, nie, ale to człowieku na dołek, jak mnie brali na dołek, to chłopie, to już mnie tam normalnie znali.
I tak się to kończyło. Dzień dobry, panie Rafale.
Tak, ja już chłopie, kuźwa, to jak już szłem i jak tam ci dają poduszkę i koc, to ja mówię, to mogę sobie dwa wziąć?
<laughs> Znowu pan?
Nie, Rafał, możesz, nie? No chłopie, wiesz, no teraz śmieszne, nie?
<laughs> Stały bywalec. No nie,
Ale to jest, wiesz, to jest kurde patologia, nie? To chłopie masakra, nie?
to się człowiek stacza.
Także tutaj mówię, tutaj kickboxing odegrał taką rolę, że w moim niepiciu, wiadomo, na pierwszym miejscu moja Aga, nie? Teraz żona już, bo już po ślubie, ale ona i kickboxing to powiem ci, no gdyby nie kickboxing, to nie wiem co by było.
No to wiadomo, że to jest pierwszy ten. No
No wiadomo, gdyby nie Aga też, nie?
bez tego ponad 5 lat, no gdyby nie Aga
Gdyby nie Aga. No, gdyby nie Aga, bo tutaj pokazała takie ten, ale no tutaj mówię, no też ten kickboxing to, no to kurde, jest, mówię, no mega terapia.
i sport i zdrowie, no to nie wiem, faktycznie. No to 5 lat to jest dużo, jeszcze mogłoby się okazać, że już byłoby dno.
Znaczy nie, no ja podejrzewam, że gdyby nie właśnie tutaj moja żona i też kickboxing, to no to nie siedzielibyśmy tu i podejrzewam, żebyś mnie odwiedzał na cmentarzu, nie?
Myślę, że już by było, no już mogłoby być właśnie po.
No i dlatego wiesz, też no i dlatego też otwieram ten kanał, nie?
I tak ludzie kończą.
Otwieram ten kanał Rafał Szopa w walce z nałogami, że kurde, przez taki kanał chociaż jednej osobie pomóżmy, to wiesz, to już będzie, wiesz, no, bo tu wiesz, będziemy też, mówię, tutaj pokazywać różne kluby w Polsce z kickboxingu, bo tam, mówię, z Polskim Związkiem Kickboxingu będziemy to, co ja tu wprowadziłem u siebie, będziemy chcieli na całą Polskę, że zajęcia dla uzależnionych w tych klubach, będziemy te kluby odwiedzać, wiesz, także no, myślę, że to komuś pomoże, nie?
No tak właśnie chciałem powiedzieć, że jak niech się jedna osoba ogarnie, to już jest sukces, no. No motywacja też dla tamtych ludzi, na pewno.
Zresztą już nawet w paru klubach wiem, że tam prowadzą te zajęcia. Zresztą nawet ci ludzie, co tutaj do mnie przyjeżdżają z tego ośrodka uzależnień, co ja z nimi trenuję, to kurde, bo oni są z różnych miast, to już tam wiem, że w innych miastach idą na treningi i wiesz, i se zamieniają, wiesz, nałóg na kickboxing, nie?
Że już się, no to wiesz, no to już na pewno ten ich ciągnie do góry, nie?
No, także,
Ciągnie ich do góry i myślę, że nie jednemu to życie uratuje na pewno.
no, także działamy dalej, nie?
Nie no, fajna sprawa i tym bardziej, że wiesz, no, nie robisz tego, że tak powiem, ad hoc, tylko byłeś w tym, siedziałeś i to jest to inny wymiar, bo ty wiesz, jak było w środku, nie? Wiesz, jak było w środku, jak było ciężko się wyrwać.
No, powiem ci, mega ciężko, mega ciężko, nie?
Jak było się wyrwać ciężko i jak był moment, że już się to wszystko zapętliło tak, że już nie było wyjścia, nie?
Wiesz, ja kiedyś na przykład myślałem, kuźwa, ty, jak można w ogóle wpaść w nałóg, nie? Idziesz, napijesz się, nie chcesz, to nie, kurde.
No tak, no bo to, ale tak zaczynają, nie?
<laughs> No, a tu kurde, a tu nawet nie wiesz, kiedy cię wciągnie, nie?
Jeden papierosek, dwa, trzy, jedna ćmaga, nie? Bo to impreza dla wesołości, a potem się okazuje tak, że już nie ma imprezy bez ćmagi.
A tu tak, tu nie wiesz, kiedy cię wciągnie nawet w takie gówno, nie? Ale mówię, jak to zawsze powtarzam, z każdego gówna da się wyjść.
Byle w odpowiednim momencie, nie?
<laughs> Tutaj, no.
No i dobrze, no to co, niech się dzieje i fajnie będziemy to patrzeć, jak to wygląda.
Jak się da, to coś trzeba będzie to jakoś promować. Bo mówię, jedno życie to już jest dużo, a myślę, że nie jednemu to pomoże.
No, także
Fajna sprawa.
dzięki za trening. <laughs> Znajdujemy się na boisku sąsiadującym ze szpitalem Józefa Babińskiego, w którym mieści się oddział terapii uzależnień, na której byłem. A w tym szpitalu na swoich terapiach byłem parę razy, ale na jednej z terapii takiej dość długiej, około 7-8 tygodni, terapia zamknięta, gdzie nie było możliwości w ogóle wyjścia na żadne przepustki, na nic. Jedyna opcja było wyjście na godzinny spacer. No ja wtedy zamiast spaceru przychodziłem tutaj, no i trenowałem, używając różnego sprzętu, różnych tutaj ławek, bramek, także różne ćwiczenia z tymi sprzętami wykonywałem. Nawet udało mi się namówić jednego z pacjentów, no i po jakimś czasie zaczął tutaj przychodzić ze mną i trenowaliśmy razem. Chciałbym, żeby ten kanał pomógł wielu osobom. Zapraszam, Rafał Szopa.